Specjalne wydanie Faktów RMF FM z Watykanu. Tomasz Stańszewski, z Krakowa Ewa Kwaśny.
Jan Paweł II święty, dokładnie od 43 minut. Razem z nim papież Franciszek kanonizował Jana XXIII. To specjalne wydanie Faktów RMF FM z Watykanu. Nie pada, trochę się przejaśniło. Według tych tysięcy pielgrzymów tu w Watykanie to jest kolejny dowód nadzwyczajnej siły dwóch nowych świętych. Jest punktualnie 11. Powtórzmy raz jeszcze, od 43 minut Jan Paweł II jest świętym razem z Janem XXIII. Jak wyglądało to wyniesienie papieży do świętości, o tym Mariusz Piekarski.
Po litanii do wszystkich świętych przed papieżem Franciszkiem stanął prefekt Kongregacji do Spraw Kanonizacyjnych kardynał Angelo Amato. Odczytał prośbę o wpisanie obu błogosławionych papieży do katalogu świętych. Chwilę później bardzo skupiony papież Franciszek odczytał formułę kanonizacyjną, mówiąc, że po dojrzałym namyśle i za radą braci
Beatos Ioannem
błogosławieni Jan XXIII i Jan Paweł II są świętymi i zostają wpisani do katalogu świętych, którym należy się chwała całego Kościoła.
et Ioannem Paulum secundum Sanctos esse decernimus et definimus.
Chwilę później papież polecił sporządzić specjalny dokument kanonizacyjny, a przed oblicze papieża przyniesiono relikwiarze obu nowych świętych. Relikwie Jana XXIII niosła rodzina z Bergamo, krople krwi Jana Pawła II przyniosła z kolei Florebif Mora Diaz. Kostorykanka uzdrowiona z tętniaka mózgu za wstawiennictwem papieża Wojtyły. To ten cud pozwolił uznać Jana Pawła II dziś za świętego. Relikwiarze stanęły tuż obok ołtarza, a akt kanonizacyjny zwieńczył śpiew Gloria, chwała na wysokości.
Czym w XXI wieku jest cześć dla relikwii, to wyjaśniam teraz teolog dominikanin Jarosław Kupczak.
Ta cześć dla relikwii jest już jakąś próbą szacunku i podłączenia się do tej chwały, do tej mocy. Jest zwróceniem uwagi na coś, co specyficznie wyróżnia chrześcijaństwo od wszystkich innych wielkich religii światowych. Dla buddyzmu, dla hinduizmu, dla religii Dalekiego Wschodu zbawienie dokonuje się w jakiejś mierze poprzez ucieczkę od tego, co cielesne. W chrześcijaństwie zbawiony jest cały człowiek ze swoją cielesnością.
Dziękuję ojcu. Barbara Zielińska teraz w okolicach Auli Pawła VI, Basiu, w tłumie tych, którym nie udało się dostać na plac Świętego Piotra, a więc rozczarowanie, zawiedzenie.
Niestety. Jedni mówią wprost, jesteśmy bardzo, ale to bardzo niezadowoleni być tak blisko i nic nie widzieć. To spory pech, są tak źli, że nawet nie chcą rozmawiać. Z kolei państwo adamczewscy, którzy siedzą na składanych własnych krzesełkach, na aż tak tego faktu, że nie dostali się na plac Świętego Piotra, nie przeżywają. Są państwo dość daleko.
Bliżej niż z Krakowa, skąd przyjechaliśmy. Więc to, że za barierką nieważne. Najważniejsze, że jesteśmy, jak widać.
Z biało-czerwoną flagą.
Tak.
Trzeba było tutaj być. Mamy kopułę przed oczyma, W sercu papieża.
Ci, którzy nie weszli teraz na plac Świętego Piotra, już teraz deklarują, że zrobią to zaraz po zakończeniu mszy, by chociaż odwiedzić grób Jana Pawła II.
To aktualne fakty z Watykanu. Jak świętość papieża Jana Pawła II przyjmowana jest w Polsce? O tym teraz Ewa Kwaśny.
Dzwon Zygmunta uczcił w Krakowie ogłoszenie świętym Jana Pawła II. Bił przez 10 minut. Teraz w kościołach trwają msze święte z transmisją uroczystości z Watykanu. W sanktuarium w Łagiewnikach jest dziennikarz RMF FM Maciej Grzyb.
Witam.
Maćku, jak przyjęto nowego świętego?
Oklaskami i owacją na stojąco były łzy szczęścia, a tutejsze dzwony rozbrzmiewały na cztery strony świata. Pielgrzymi modlili się i machali flagami, kiedy tylko na telebimie pojawiło się zdjęcie Jana Pawła II.
Łzy się w oczach kręcą.
Tym bardziej bliski, że akurat znaliśmy go, akurat mogliśmy go posłuchać, mogliśmy go zobaczyć, mogliśmy jechać do niego. Był dla nas taki namacalny, że tak powiem.
Namacalne są i będą w Łagiewnikach także efekty ogłoszenia papieża Polaka świętym. Na początek trzeba będzie zmienić nazwę sanktuarium z błogosławionego na świętego Jana Pawła II.
Jan Paweł II wśród świętych.
Teraz w specjalnym wydaniu Faktów RMF FM tak bliskie sercu Jana Pawła II Wadowice. Tam jest nasz reporter Marcin Buczek. Marcin, jak wadowiczanie uczcili moment ogłoszenia świętym papieża Polaka?
Wadowice zareagowały śpiewem. Na rynku zabrzmiała wtedy ulubiona papieska barka i przez cały czas, kiedy ją tu śpiewano, nad głowami tłumu falowało morze papieskich biało-żółtych flag. Także wtedy w niebo wypuszczono sprzed kościoła dziesiątki połączonych ze sobą biało-żółtych balonów. Teraz w skupieniu wszyscy oglądają tu watykańskie uroczystości. Z papieskich Wadowic Marcin Buczek.
Ponad 1000 osób śledzi transmisję uroczystości kanonizacyjnych z Watykanu na wrocławskim rynku. Wśród nich jest nasza dziennikarka Anna Kropaczek. Aniu, jaka panuje atmosfera?
Atmosfera jest bardzo uroczysta. Wiele osób jest wyraźnie wzruszonych. Kiedy papież Franciszek ogłosił Jana Pawła II i Jana XXIII świętymi, rozległy się brawa. Wrocławianie mówili mi, że przeżywają wielką radość, że są szczęśliwi, ale jednocześnie towarzyszy im skupienie i refleksja.
Taka raczej zaduma i takie zastanowienie się nad własnym życiem.
Wszystkie miejsca siedzące na rynku są zajęte. Niektórzy przyszli z własnymi krzesełkami. Wciąż dochodzą tutaj kolejne osoby. Z Wrocławia Anna Kropaczek.
Jan XXIII i Jan Paweł II już ogłoszeni świętymi. Trwają uroczystości kanonizacyjne w Watykanie. Opisują je z satelitarnego studia RMF FM nasi wysłannicy. To wszystko możecie zobaczyć także na rmf24.pl. Specjalne wydanie faktów ponownie o 12:00.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Bezpiecznej podróży życzy sponsor prognozy pogody. Producent opon Bridgestone. Bridgestone. Your journey. Our passion.
W Watykanie lało jak z cebra i przestało, no ale przecież mamy od dzisiaj takie chody w niebie. W Polsce na razie trochę deszczu na północnym wschodzie, ale po południu może padać. W centrum i na południu możliwe burze. Uważajmy, gdzie stawiamy samochody, bo może sypnąć również gradem i mocno wiać. Od 14 stopni na północnym wschodzie, przez 18-19 w centrum, do 21 na zachodzie.
Bezpiecznej podróży życzy sponsor prognozy pogody. Producent opon Bridgestone. Bridgestone. Your journey. Our passion.
Mamy świętego papieża, trwa specjalna msza w Watykanie, a my wspominamy Jana Pawła II. Za chwilę trener Cracovii Wojciech Stawowy.